Witam na kanale Ogrodowe Pejzaże. W dzisiejszym filmiku o hortensjach ogrodowych postaram się przekonać nieprzekonanych, że hortensje są bardzo łatwe w uprawie i naprawdę nie potrzeba wiele, aby uzyskać obficie kwitnące okazy. Podam 5 zasad uprawy hortensji ogrodowych, które być może są dobrze Wam znane, ale uzupełnię je o moje triki, dzięki którym hortensje ogrodowe kwitną tak jak widać w moim ogrodzie. Moje hortensje mają bardzo trudne warunki. Ogród znajduje się we wschodniej Polsce. Podłoże jest wapienno-gliniaste. Hortensje od początku są posadzone w gruncie i też zimują w ogrodzie. Zapraszam na film. Zaczynamy od pierwszego triku, czyli od sadzenia. Gdzie, w czym i jak. Moje hortensje rosną w miejscach cienistych i półcienistych w celu ochrony przed palącym słońcem, ale są to miejsca osłonięte przed mroźnym wiatrem i oczywiście miejsca, w których nie ma zastoin mrozowych w zimie. Posadzone są w kwaśnym torfie i tu uwaga, z dodatkiem przekompostowanej kory, która rozkładając się tworzy próchnicę i taką korą też są wyściółkowane. Posadzone zostały od razu po zakupie do gruntu i tu uwaga, nie lubią być sadzone zbyt głęboko, najlepiej tak jak rosły w donicy. Jeżeli mamy naturalnie kwaśne podłoże, to sprawa jest znacznie łatwiejsza. Możemy wtedy dodać przekompostowanej lub parzonej kory i w ten sposób wzbogacić podłoże. Dlaczego nie dodaję kompostu podczas sadzenia? Ponieważ kompost zazwyczaj ma wysokie pH, a więc tracę wysoką kwasowość podłoża, w której hortensja najlepiej kwitnie, bez względu na to, czy hortensja ma być barwiona, czy nie. Korzenie hortensji po prostu lubią torfowe podłoże. Zauważyłam, że w takim lekkim podłożu dobrze rozbudowują system korzeniowy. Zasada numer 2 to podlewanie. Hortensja kocha wodę i to wcale nie jest przesadne stwierdzenie. Liście duże i w dużej ilości mocno transpirują i trzeba uzupełniać wodę. Natomiast palące słońce wysusza nawet w cieniu. Jak jest niska wilgotność powietrza, to bardzo szybko więdną. Tak samo i kwiaty. Zobaczcie, gdzie najlepiej rosną hortensje. W rejonach, gdzie jest wysoka wilgotność powietrza. Nad morzem nieraz podziwiałam piękne krzewy i nie tylko przy domowych ogrodach. A więc podlewam cały czas. I tu moja uwaga. Podlewam też jesienią, gdy opadną liście. Trzymam cały czas wilgotne podłoże. To jest bardzo ważne dla zawiązanych pąków kwiatowych. Kolejna zasada numer 3 to nawożenie. Hortensje ogrodowe są bardzo żarłoczne, lubią nawóz, stosują nawozy mineralne, posypowe, rozpuszczalne, siarczany, no i dolistnie. Na wiosnę już w marcu daję posypowy, dedykowany do hortensji, a także stosuję siarczany rozpuszczalne w wodzie, ponieważ doskonale zakwaszają podłoże. Na wiosnę podlewam siarczanem amonu z dużą zawartością azotu amonowego, a później siarczan magnezu na zmianę z siarczanem potasu. I tu moja uwaga, nawozy wysokoazotowe Stosujemy tylko wiosnę. Stosowanie w późniejszym terminie powoduje, że hortensja jest wybujała i ma zbyt dużą masę liściową, a za mało kwiatów. Mój trik numer 3 to oszczędne używanie nawozów azotowych, o czym też mówię w filmiku z początku kwietnia o trzech sposobach na bujne kwitnienie hortensji ogrodowych. Link do filmiku podaję w opisie filmu. Pamiętać musimy, że kompost, obornik, wszelkie gnojówki są wysokoazotowe. Można je stosować wczesną wiosną, pamiętając, że kompost i obornik działają z opóźnieniem. Trik numer 4 to brak okrywania hortensji na zimę. Pomimo że mieszkam w bardzo chłodnym rejonie kraju, to staram się hartować swoje hortensje. Ale tu kilka uwag. Młode, dopiero posadzone, okrywamy, przyginając pędy do ziemi. Okrywamy jedliną, gałęzie świerka, tui, jakichkolwiek są bardzo przydatne. Dalej, okazuje się, że włóknina wcale nie jest skuteczna. Można obsypać na zimę hortensję korą, ale jest jeden problem z usuwaniem nadmiaru, bo wtedy wyłamują się młode pąki idące od nasady krzewu. Jeżeli ogród jest mocno zimny i obawiacie się, że krzewy mogą przemarznąć aż do korzeni, to najskuteczniejsze jest przyginanie pędów jak najbliżej gruntu. Okrywanie jedliną dosyć wysoko, wtedy nie ma zagrożenia, że hortensja ma za ciepło i za szybko pękną pąki, które po odkryciu na wiosnę mogą przymarzać. I z tym się wiąże trik numer 5, czyli ochrona hortensji przed wiosennymi przymrozkami. Kiedy rusza wegetacja, to właśnie wtedy jest największe zagrożenie dla pąków kwiatowych. Okrywam je na noc kartonami, a w dzień je zdejmuję. Zazwyczaj jest co najwyżej kilka nocy, więc nie jest bardzo uciążliwe. Kartony oczywiście gromadzę wcześniej, trzymam w pogotowiu do majowych przymrozków. Dzięki takiemu postępowaniu moje hortensje obficie kwitną, mają piękne duże kwiaty i cieszą aż do późnej jesieni. W następnym filmiku odpowiem na pytanie, dlaczego hortensja ogrodowa nie kwitnie. To będą moje własne wnioski z uprawy hortensji ogrodowych, poparte przykładami słabo kwitnących hortensji, które też zdarzają się w moim ogrodzie. Ale mając wiedzę na temat przyczyn takiego stanu rzeczy, łatwiej będzie nam zapobiec czy też pobudzić hortensję do kwitnienia. Jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, to proszę o wciśnięcie dzwoneczka, dzięki czemu dostaniecie powiadomienie o nowym filmiku o hortensjach. A więc do zobaczenia!